Czy wiesz, że istnieją proste sposoby, aby pozbyć się bólu pleców, stawów i nóg w ciągu zaledwie tygodnia? W tym filmie podzielę się z Wami kilkoma skutecznymi metodami, które pomogą Wam zredukować ból i poprawić jakość życia. Wszystko to można osiągnąć bez skomplikowanych procedur czy drogich terapii. jeden. Stretching i ćwiczenia wzmacniające. Regularne rozciąganie i wzmacnianie mięśni pleców, nóg i stawów jest kluczowe. Możecie zacząć od prostych ćwiczeń, takich jak mostek, przysiady czy unoszenie nóg. Ważne jest, aby wykonywać je codziennie, najlepiej rano i wieczorem. Przyniesie to ulgę, poprawi krążenie krwi i elastyczność mięśni. dwa. Terapia ciepłem i zimnem. Stosowanie naprzemienne ciepłych i zimnych okładów na bolące miejsca może znacznie zmniejszyć stan zapalny i ból. Ciepło rozluźnia mięśnie, a zimno zmniejsza obrzęki. Spróbujcie na przykład gorących kąpieli z dodatkiem soli Epsom, które wspomagają regenerację mięśni. trzy. Zbilansowana dieta i suplementacja. Dieta bogata w witaminy i minerały, takie jak magnez, wapń i witamina D, ma ogromne znaczenie dla zdrowia stawów i mięśni. Dodatkowo, warto rozważyć suplementację kolagenem, który wspomaga regenerację chrząstki stawowej. cztery. Ziołowe maści i olejki. Naturalne maści z arniką, żywokostem lub olejki eteryczne, takie jak olejek z mięty pieprzowej, mogą przynieść ulgę w bólu. Wmasowujcie je delikatnie w bolące miejsca kilka razy dziennie. pięć. Techniki relaksacyjne. Stres jest często przyczyną napięć mięśniowych, które mogą prowadzić do bólu. Medytacja, głębokie oddychanie czy joga pomogą zredukować stres i poprawić samopoczucie. Znajdźcie chwilę na relaks każdego dnia. Na koniec pamiętajcie, że regularność jest kluczem do sukcesu. Stosując te metody przez zaledwie tydzień, możecie zauważyć znaczną poprawę i zmniejszenie bólu. Dbajcie o swoje ciało, a ono odwdzięczy się Wam zdrowiem i lepszym samopoczuciem. Jeśli podobał Wam się ten film i chcielibyście dowiedzieć się więcej o naturalnych metodach poprawy zdrowia, nie zapomnijcie zasubskrybować i zostawić łapki w górę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.